Od początku zagraliśmy słaby mecz. Na początku jeszcze się jakoś trzymaliśmy, ale, ale nie było, nie, nie graliśmy tak jak u siebie, że kryliśmy ich strzelców, nie dawaliśmy ich rzutów za trzy, tam gdy nie otworzyli się i to był pierwszy duży problem, którego później nie mogliśmy zatrzymać. Po prostu daliśmy im grać to, co lubią.
Okej, osiemnaście punktów. W piątek wygrywacie, wyglądacie na zespół, za zespół lepszy, mocniejszy. Jedziecie do Gdyni i nagle no nie ma tego Stelmetu. Dlaczego? I niech pan mi nie mówi, że to jest sport, bo już to słyszałem od Zamoje i od Sokoła.
No ale taka jest prawda, że lepszym drużynom, lepszym drużynom zdarzały się takie wpadki. Barcelona ostatnio chociażby.
Okej.
Chodzi o to, że, że nie graliśmy dobrze tego meczu, nie byliśmy dobrze przygotowani pod względem mentalnym, pod względem taktycznym. Może myśleliśmy, że, że po prostu to te osiemnaście punktów wystarczy, a okazało się, że, że się grubo przeliczyliśmy.
A cały sezon, jak pan podsumuje? Jeszcze większe rozczarowanie niż, niż rok temu, czy, czy podobnie, czy jak to z pana też perspektywy mentalnie jako człowieka wyglądało?
Nie, nie. Myślę, że w zeszłym roku było dużo gorzej. W tym roku mieliśmy marzenia, wiedzieliśmy, ale nie byliśmy takim głównym faworytem, jedynym faworytem, jak, jak w zeszłych latach. I, i po prostu liga jest teraz dużo silniejsza. I, I co? Można się wiele tłumaczyć, ale fakt faktem jest taki, że zawiedliśmy w tym sezonie i to nie był udany rok.
Zmieniała się trochę wasza narracja w trakcie sezonu, bo przed mówiliście tak otwarcie, że walczymy o mistrza, chcemy tego mistrza odzyskać, a w trakcie sezonu, gdzieś już pan wspominał nawet przed playoffami, że chcemy postraszyć faworytów, to, to, to było w trakcie sezonu coś się zmieniło w zespole, nagle, nagle sam pan sobie też uświadomił jako kapitan tego zespołu, że, że ciężko będzie o tego mistrza?
Nie, plan był zawsze mistrzostwo i nawet jak mówiliśmy co innego, to był nasz główny cel. Fakt jest taki, że, że po prostu widzieliśmy, jak gramy. I widzieliśmy, że brakuje nam dobrych wyników, brakowało nam dobrej gry z dobrymi drużynami i po prostu dawaliśmy znak, że, że, no, że jednak nie gramy dobrze, na, nie gramy na poziomie mistrzowskim. O.
Mhm.
I albo nawet bardzo za rzadko, albo nawet w ogóle nie, nie wspinaliśmy się na ten poziom.
A ile możemy wymienić meczów, o tym też pan ostatnio rozmawiał z Jackiem w radiu, ile możemy wymienić meczów Stelmetu dobrych w tym sezonie, o których będziemy wspominać za dwa, trzy, za dwa, trzy, cztery lata? Były w ogóle takie mecze? Bo mi osobiście nasuwa się tutaj rywalizacja z Arką na początku sezonu w listopadzie.
No tak, to był ten jeden mecz, gdzie wszyscy przypominają, ale, ale też tam straciliśmy bardzo dużo punktów, więc tam po prostu nadrobiliśmy wszystko atakiem. E, także takiego idealnego meczu właśnie nam zabrakło i, i to, o czym staraliśmy się mówić, to, że, że po prostu sezon jest długi, są górki, pagórki i, i wiadomo, obniżka formy, ale my nigdy nie pokazaliśmy e, tych takich wyżyn naszych możliwości, które by, które by jasno mówiły, że, że walczymy o, o, o najwyższe trofeum.